Halo, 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 cześć widzowie, witam serdecznie w sklepiku z dwudziestego siódmego września. Słuchajcie, mamy niedzielę dzisiaj i standardowo oczywiście przyjmuję dziesięć osób do znajków, które wspierają mnie z kodem zakrzak i zaprosiły mnie, więc widzowie, jeżeli wy chcecie, żebym może was przyjął, może się uda, to słuchajcie, wpiszcie kodzik zakrzak do sklepu, wysyłajcie mi zapro, a ja przyjmuję co sklepik dziesięć osób i często w ogóle całą listę przyjmuję, więc jest git. No i słuchajcie, obczajmy sobie sklepik, taki jest mój kodzik. I słuchajcie, mamy nowego skina, czyli Aglaję i Morro. Są to dwa nowe skiny z zestawu Era Śmiałości. Są mega ciekawe, w sensie może ten styl nie jest jakiś ciekawy, aczkolwiek również jest ciekawy, ale ten styl, drugi styl jest mega ciekawy, bo jest zrobiony w stylu kreskówkowym, w stylu Borderlandsów. Wtedy nie wiem, czy pamiętacie, jak Meksyk na starej mapie zamienił się w miejscówkę Borderlandsową i właśnie była taka grafika na nim, wszystkie skiny tak się zmieniały. Może to jest jakieś nawiązanie co do jakichś zmian na mapie, a może jest to do, nawiązanie do tego, że Marvel to komiksy. Wiecie, o co chodzi, tak? Rozkminiałem to przed chwilą z Kwaczkiem i tak doszliśmy do wniosku, że może być to jakieś nawiązanie do Marvela, do komiksów i może coś to zapowiada, zobaczymy. Do niej mamy taką tarczę, tarczę stalopióra. No i tak samo jest zrobiona właśnie w taki zwykły Fortnite'owy sposób, z połyskiem i taka mm, kreskówkowa, rysowana. Naprawdę ładnie to wygląda. Całego skina oceniam na takie osiem na dziesięć. Yy, możecie wypowiedzieć się w komentarzu, co wy o nim myślicie. Dalej mamy pieśń polowania, czyli kilof, który również ma dwa style, yy, połyskowy Fortnite'owy i kreskówkowy. Taki mega mi się podobają te kreskówkowe, tak wam powiem. Im więcej na nie patrzę, tym są takie naprawdę coraz ładniejsze. E, idąc dalej, mamy do niej ziomeczka, nie? No tutaj on się nazywa Morro i słuchajcie, do niego mamy też kilofy, ale dobra, obczajmy najpierw ziomeczka. Tak wygląda jego pierwszy styl, tak wygląda drugi, ole pokczamp, trochę jak Spider-Man wygląda. W sensie może nie u góry, ale te kolory tam niebieski, czerwony, czarny, te sznurówki, fajnie, fajnie to wygląda. E, I do niego mamy taki plecak, tak to wygląda wszystko z takim mieczem. I mamy kilofy, jeżeli kupimy go. Czyli też warto patrzeć na to, że mamy fajne kilofy, które mega przypominają mi te kilofy Miśka, który wygrał na Neo Tilted walkę z potworem. No ciekawie to wygląda. I również mają fajny dźwięk. Mamy też lotnię, obietnica świtu. Jejku, chłopie. <laughs> Czy ta jest rysowana? Tak, jest rysowana, tak to wygląda. Ciekawy, ciekawy zestaw. Czy coś jeszcze? Tak, skórka do broni, ilustracje i to zamyka nam ten zestaw nowy Ery Śmiałości.
Mega fajnie to wygląda, jak najbardziej polecam. Idąc dalej, mamy sportową skrytobójczynię, czyli skin, który ma aż pięć edycji stylu. W maseczkach, w czapkach, w okularach, jednym słowem totalny sztos. Do niego mamy również pompony, czyli kilofy, które zakładamy na ręce i możemy walnąć komuś prawy sierpowy. Tak to <laughs> mniej więcej wygląda. No, pompony są mega fajne, do gierki są spocone, a zarazem fajne na jakieś top modele. Ja polecam oczywiście. Mamy specjalistkę survivalu. Kiedyś na World Cupie, World Cup Duo jak był, to właśnie z Rafą graliśmy tymi skinami. Ten skin mi się kojarzy właśnie ze starymi czasami takimi turniejowymi. No mega fajne czasy, mega, mega fajne czasy. Ja tego skina mega lubię i często nim gram. Yy, mamy kaliber, czyli taki dwa na dziesięć jak dla mnie ten skin jest. No nie oszukujmy się, taki brzydki. Yy, mnie się nie podoba. Dalej, sadzonka słonecznika, czyli plecak, który chyba każdy powinien mieć za dwieście, taniusi, yy, ładniutki. Elektryczne podrygi, stary taniec, powolne oklaski, <laughs> sezon pierwszy, pląsik, czyli skakanie na grubej lamie i zestaw Blade'a, który chyba każdy już zna, widzowie. No i słuchajcie, jeżeli chcecie mieć mnie w znajkach albo po prostu mnie wesprzeć, to wpiszcie kodzik zakrzak do sklepu, ja wam bardzo dziękuję. No i wtedy mogę was dodać, więc to chyba tyle za dzisiaj, widzowie. Wbijajcie na moje filmy te, co się wyświetlają, subskrybujcie moje kanały, a ja wam już życzę miłego dnia. Trzymajcie się, do następnego, cześć, cześć, pozdro.